Skakuj.
Ty mnie w szpitalu zostaw.
Do bagażniku!
Ej, gruby, wieziesz mnie!
<laughs> Mógł do bagażnika wsiąść.
Dobra, spierdalajcie tu.
Co się dzieje?
Nie mogę!
Nie mogę, kurwa, co?
Gdzie on pojechał? Wsiadł do.
Na budowę pojechali.
Nie mogę!
Porwali nam dziadka, halo.
O,
Kurwa, a gdzie te, a gdzie ci tam ci pojechali?
nie wiem.
Chuj wie, może jakiś napad.
Ale oni go gonili tego typa chyba.
Dobra, chuj. Dobra, to kurwa...
Jedźmy dziadka teraz szukać.
O kur...
Nie no, chuj wie, gdzie on jest.
No na budowę pojechali.
Przyjedzie.
Siema, gdzie dziadek nasz?
Jedno, mam dla was jedną wskazówkę.
No.
A?
Kajew go dopadł.
Gdzie?
Co?
Iwan Zachajew, gwałciciel, porywacz, chłop, który odcinał głowy psom. I dopadł go. Niestety, ja wyszedłem tylko z tego żywy. Obok dwa gasów. Tam pijany.
Dobra.
A, jak śledził, to zaczął gwizdać. Każdy spierdalał z ulicy. Ale nie dziadek. Dziadek powiedział, że mu opierdoli petardę.
<laughs> O nie.
No nie no, kurwa.
Został z Zachajewem.
Ja pierdolę.
Życzę mu zdrowia.
O,
Ale znam Zachajewa od trzydziestu lat. I wiem, że samego mnie mógłby zajebać. Widzieliśmy się tylko raz. Pogrzebie jego matki. Piękna dziwka z niej była, raz ją jebałem. Pamiętajcie, Zachajew, Iwan Zachajew.
o dzwoni dziadek, dzwoni dziadek, cio.
A dziadek dzwoni.
Tak, dziadziu?
Grubas jest pojebany, mamy wojnę gangów, przyjedź po mnie, strzelają!
Co? Gdzie jesteś? Gdzie?
A!
Gdzie jesteś? Gdzie strzelają? Gdzie?